Witam serdecznie, z tej strony Pioter Gamer, a dzisiaj wam pokażę, jak zarobić trzy miliony w ciągu sześciu godzin, grając w G T A w tym tygodniu. A zanim pójdziemy do odcinka, zachęcam was do subskrypcji kanału i tych wszystkich dobrych rzeczy. Dzisiaj taki krótszy odcinek. Od razu wam powiem, że wytwórnie są dwa razy na premii. Co musimy zrobić? Musimy sobie kupić wytwórnię, a jak już mamy, no to po prostu mamy tam jakieś ulepszenia, czyli pracowników i wyposażenie. Jak nie wiecie oczywiście, jak zarządzać sobie dobrze z biznesami, to wbicie sobie w ten odcinek właśnie. Yy, kupujemy zasoby. Yy, nie robimy tych zasobów, bo to jest strata czasu, możemy sobie robić inne rzeczy w, w trakcie tych yy, sześciu godzin. Kupujemy zasoby co dwie godziny, czy tam półtorej godziny. Yy, odnawiamy te zasoby, czyli kupujemy za siedemdziesiąt pięć tysięcy i, i tak w kółko. Przy każdej wytwórni oczywiście fałszernie dokumentów sprzedajemy dwa razy w ciągu trzech godzin, yy, znaczy dwa razy w ciągu trzech godzin, trzy godziny się robi wytwórnia i w trakcie sześciu godzin możemy dwa razy ją sprzedać. A inne wytwórnie się robią po pięć czy tam sześć godzin, więc z ulepszeniami, a bez ulepszeń około dziesięć godzin, więc tyle ode mnie, siema.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.